Dzień dobry Państwu, Szczepan Janonko, tydzień w 7 minut. Szybko, upały nadchodzą, żeby Was nie zanudzić. Dwie ważne informacje, w zasadzie trzy i lekki komentarz. Pierwsza informacja to znowu ktoś rozpoczął gry wojenne w Białogardzie. Grupa mieszkańców wystosowała pismo, że prawdopodobnie, być może radny Tomasz Strząbała naruszył prawo wyborcze i proszą pana wojewodę, żeby ponownie zbadał, czy może być radnym. Grupa mieszkańców. Oczywiście nie wiem kto, być może Jan Kowalski, Jurek Nowak, zresztą nieważne, ale ktoś inspiruje kogoś, żeby rozgrzać tematów gier wojennych i kogo by tutaj można było z Rady Miejskiej wyrzucić. Nie podoba mi się to, nie wiem kto za tym stoi, ale ktoś chce tej wojny, to prawdopodobnie wojnę dostanie. Bo jak zaczniemy się tak głębiej przyglądać, to może coś się jeszcze odkryje. Odważnych do pokazania twarzy oczywiście brakuje. Mieszkańcy. Druga informacja to radny Paweł Anuszkiewicz rozstał się z firmą BTBS, a jednocześnie został przewodniczącym Rady Nadzorczej Białogardzkiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Brawo! Bardzo aktywny radny, fantastyczny wiceprzewodniczący Rady Miasta, teraz przewodniczący Rady Nadzorczej BSM. O co tu chodzi? Naprawdę nie wiem. Ale żeby być, że tak powiem, w porządku, drogi Pawle, wszystkiego dobrego na nowej drodze życia. Mam nadzieję, że kariera zawodowa będzie usłana różami i w spółdzielni mieszkaniowej, jak i w samej Radzie Nadzorczej będziesz bardziej aktywny niż w samorządzie i pokażesz skrzydła, dźwigniesz BSM do góry, a trudności, które czekają spółdzielców, pokonasz jednym podpisem albo machnięciem ręki. Powodzenia! To z takich rzeczy, które wydarzyły się na dniach. Naprawdę chciałem zrobić wszystko, ale okoliczności są takie, a nie inne. Andrzej Świrko jest na zwolnieniu lekarskim i jeszcze do godzinę temu mieliśmy umówioną rozmowę, wywiad, ale co ma wisieć nie utonie. Mam nadzieję, że dotrzyma słowa i będę mógł z nim porozmawiać o sytuacji w Białogardzkiej Spółdzielni Mieszkaniowej, o powołaniu nowej Rady Nadzorczej, o tym, co on na ten temat sądzi, bo jego głos wysłuchać trzeba. Gdy na przykład przewodniczący Rady Nadzorczej BSM będzie chciał ze mną porozmawiać i przekazać to w sieci wam, jestem otwarty na każdy rodzaj rozmowy w każdym temacie.
Także jeżeli byś chciał być na bieżąco i czekasz na rozmowę z Andrzejem Świrko, zalajkuj, zasubskrybuj kanał, dostaniesz informację przed transmisją. Jeśli nie, będziesz mógł jej odsłuchać, czy to na Facebooku, czy na kanale, że tak powiem, z tak zwanym poślizgiem. Trzymam kciuki i czekam tylko i wyłącznie na odzew od pana Andrzeja. Z rzeczy samorządowych sezon urlopowy, bo w sumie nic się nie dzieje, wszystko jest gicio, możemy odpoczywać, cieszyć się słońcem, wyjazdami zagranicznymi. Brawo, brawo, brawo. Najbliższa sesja 31 sierpnia i oby nie było na niektóre rzeczy za późno. A to, że grozi to na przykład, grozi potencjalnie połowie mieszkańców problemy z dostarczaniem ciepła, szczegół. To, że zdrożeje woda, szczegół. To, że zdrożeją prawdopodobnie śmieci, o ile, jak, dlaczego, po co, na co i komu, też nie ma żadnej wiadomości. Bo po co rozmawiać o rzeczach nieprzyjemnych, jak można rozmawiać o rzeczach przyjemnych, jak otwarcie czegoś, bycie gdzieś, przecinaniem wstęgi i uczestniczeniem w jakichś tam rozmowach mało istotnych. Brawo, brawo, brawo. Kiedy w końcu weźmiemy się do roboty? Nie wiem. Kiedy zaczniemy ze sobą rozmawiać? Obawiam się, że chyba już w tej kadencji będzie z tym bardzo, bardzo trudno, ale zgłaszam akces, że na każde spotkanie i na każdą rozmowę się stawię i wcale nie będę mówił, że tylko ja mam rację. Bez rozmowy i dyskusji do przodu nie pójdziemy i kryzysu zwalczać skutecznie też nie będziemy. Ulica Miła okazała się bardzo ważną ulicą, tak samo jak ulica Grunwaldzka, tak jak ulica Norwida. Każda ulica jest w mieście ważna, ale powinien być parytet, priorytet i pewne wyznaczenie kierunków. Moniuszki i Piastów dla mnie jest inwestycją najważniejszą, ale z tego wynika, że dla mnie i ewentualnie dla kilku popierającym projekt uchwały o przebudowie Moniuszki i Piastów, dla nas kilkunastu widocznie był to problem. Teraz nie ma się co oglądać, bo kasa jest prawie pusta i trzeba coś wykonać. Czy akurat ulicę w stylu Miła? Nie wiem. Ja uważam, że Miła mogła poczekać. Czekała tyle, czekałaby jeszcze troszkę. No na całe szczęście ulica Miła i jej mieszkańcy to nie mój <laughs> okręg wyborczy. Ale zasmucę was. Moniuszki i Piastów to też nie jest mój okręg wyborczy.
Jest coś w mieście ważnego, bardzo ważnego i mniej ważnego. To nie znaczy, że nieistotnego i nieważnego. Drodzy mieszkańcy, trzeba to wreszcie zrozumieć. Miasto jest wszystkich i każdego z nas po kolei. Szykujmy się do upałów, cieszmy się każdą chwilą wolnego, nie dajmy się i zapraszam do najbliższego spotkania w tydzień 7 minut. Podobało się? Chcesz być ze mną za każdym razem, wiedzieć, co mam do powiedzenia, czy zgadzasz się z tym, czy nie? Zalajkuj, zasubskrybuj, przekaż innym. Pozdrawiam, trzymajcie się.